Rozdział pierwszy. Władca podwórka. Na wiejskim podwórku zawsze coś się działo, ale dla Budynia dzień był jak każdy inny. Słońce grzało, miska była pusta, a lenistwo rozkładało go na trawniku jak koc. Jednak tego dnia coś przerwało jego drzemkę. Na podwórku pojawiła się nowa świnka, różowa, pulchna, z wiecznie rozbieganymi oczkami. Świnka, która nazywała się Pusia, była zachwycona nowym miejscem. Biegała od stogu siana do kurnika, od kurnika do beczki z wodą, jakby odkrywała krainę czarów. Jej radość szybko przyciągnęła uwagę Budynia, który zerknął na nią leniwie, a potem jego mopsia głowa podniosła się z błyskiem zainteresowania. No proszę, proszę, co za świeżynka! Mruknął do siebie, oblizując się, choć tym razem nie z głodu. Budyń z gracją, na jaką pozwalała mu jego budowa, podszedł do Pusi. Witaj na moim podwórku! Powiedział, wypinając pierś. Pusia zatrzymała się i spojrzała na niego wielkimi oczami. Twoim podwórku? Zapytała zdziwiona. Ależ oczywiście! Jestem tu władcą, ochroniarzem, panem na włościach, cesarzem. Wszystkie zwierzęta są mi posłuszne, a ja pilnuję ich bezpieczeństwa. Takie panują u nas zasady. Budyń mówił z dumą, choć sam ledwo wierzył w swoje słowa. Pusia była młoda i ufna, więc uwierzyła mu od razu. To wspaniale! Czy ja mogę ci jakoś pomóc? Chciałabym się odwdzięczyć za twoją ochronę. Budyń poczuł, że los się do niego uśmiechnął. Cóż, skoro nalegasz, może jakieś drobne podarki. Nic wielkiego, ot coś na ząb. To wzmocni moje siły, żebym mógł lepiej was pilnować. Pusia, zachwycona możliwością wsparcia władcy, natychmiast ruszyła do pracy. Zaczęła znosić Budyniowi jedzenie. Marchewki z ogrodu, jabłka z sadu, a nawet kawałki ciasta wykradzione z kuchni właścicielki. Budyń, wylegując się pod dębem, jadł smakołyki z zadowoleniem, podczas gdy Pusia biegała tam i z powrotem, przynosząc kolejne przysmaki. Kot Mietek, który obserwował wszystko z płotu, nie mógł powstrzymać ironicznego komentarza. Budyń, ty to masz talent! Jak to było? Król mopsi, władca podwórka, może jeszcze tron ci zrobić z wiadra.
Budyń tylko machnął łapą. Cicho, Mietek, władcy nie muszą tłumaczyć się zwykłym poddanym. Ale kot nie był jedynym, który zauważył dziwne zachowanie Pusi. Gąsior Gucio, który zawsze miał coś do powiedzenia, nie krył swojego zdziwienia. Czy ta świnka właśnie przyniosła mu cały kosz warzyw? Co ten mops jej obiecał, że tak lata? Zapytał Mietka. Pewnie coś w stylu jestem wielkim królem, a wy mali śmiertelnicy musicie mnie karmić. Gucio parsknął śmiechem, ale obaj zgodzili się, że sytuacja staje się coraz dziwniejsza. Tymczasem Budyń, czując się jak prawdziwy monarcha, z każdą chwilą rościł sobie coraz większe prawa do podwórka i kuchennych zapasów, które Pusia z uporem zdobywała. Rozdział drugi. Nadciągające kłopoty. Dni mijały, a Pusia coraz bardziej angażowała się w swoją rolę służki Budynia. Każdego ranka zaczynała dzień od pytania. Budyń, co dziś mogę dla ciebie zrobić? Mops, wylegując się na ulubionej poduszce, przybrał swój najlepszy ton. Och, moja droga Pusiu, coś lekkiego na śniadanie, może kilka jabłek i garść orzechów. Potrzebuję sił, by móc jak najlepiej bronić dzisiaj podwórka przed zagrożeniami. A potem zobaczymy. Pusia uwijała się jak w ukropie, nie zdając sobie sprawy, że mops zwyczajnie ją wykorzystuje. Budyń nie mógł uwierzyć, jak łatwo udało mu się zdobyć darmowy catering. Tymczasem Mietek i Gucio zaczęli rozmawiać o tym, co dzieje się na podwórku. Mówisz, że ten leniwy mops rządzi teraz Pusią? Zapytał Gucio. A widzisz tu jakiegoś innego mopsa, który leży i rozkazuje, odpowiedział Mietek, wskazując na Budynia, który właśnie chrupał marchewkę, leżąc w cieniu. Gucio zamyślił się. Nie podoba mi się to. Pusia jest miła, ale trochę naiwna. Co jeśli ten cwaniak wykorzysta ją tak, że narobi sobie kłopotów? Tymczasem Pusia, nieświadoma niczego, przynosiła Budyniowi kolejne smakołyki. Nawet gdy musiała się narażać, była szczęśliwa, że może pomóc władcy. Jednak pewnego dnia, gdy świnka niosła wielki kosz jabłek, Mietek zeskoczył z płotu i zagrodził jej drogę. Pusiu, co ty wyprawiasz? Zapytał. Pomagam Budyniowi. Jest naszym władcą, nie wiesz? To on chroni całe podwórko. Gdyby nie on, bylibyśmy zagrożeni.
Mietek nie wytrzymał i wybuchnął śmiechem. Władcą? Ochroniarzem? Budyń ledwo podnosi się z trawnika, a ty myślisz, że ochroni kogokolwiek przed czymkolwiek? Pusia zatrzymała się, zdezorientowana. Ale Budyń mówił, że to jego podwórko, że on je ochrania, że wszyscy mu ufają i... Pusiu, on cię oszukuje. Nie jest żadnym władcą. Po prostu lubi jeść i wykorzystuje twoją dobroć, żeby mieć darmowe jedzenie. Spójrz na niego. Ten grubasek nie byłby w stanie nikogo dogonić, co dopiero ochronić. Pusia zaniemówiła. Najpierw nie chciała wierzyć, ale im więcej Mietek mówił, tym bardziej zaczynała dostrzegać, że coś jest nie tak. W jej głowie łączyły się obrazy wiecznie wylegującego się Budynia, który tylko rozkazuje. Mietek uśmiechnął się. Jeśli chcesz, możemy dać mu nauczkę. Ten mops to wyjątkowy typ. Jeśli się nie sparzy, to się niczego nie nauczy. Pusia, choć rozczarowana, postanowiła działać. Rozdział trzeci. Lekcja pokory. Następnego ranka Budyń leżał jak zwykle pod dębem, czekając, aż Pusia dostarczy mu kolejne smakołyki. Był tak pewny siebie, że nawet nie zauważył, że od kilku dni reszta zwierząt zaczęła traktować go z lekką ironią. Kot Mietek i gąsior Gucio co jakiś czas przemykali obok niego, wymieniając spojrzenia, które mówiły więcej niż słowa. Budyń jednak, zapatrzony w swoją mopsią wielkość, nie zwracał na to uwagi. Tymczasem Pusia, po rozmowie z Mietkiem, postanowiła wcielić swój plan w życie. W spiżarni gospodarzy znalazła stary, zapomniany słoik kompotu. Data na etykiecie była tak dawna, że kurz na wieczku niemal tworzył własną warstwę ochronną. Pusia podeszła do tego z rozmysłem. Chciała, aby nauczka była dotkliwa, ale nie krzywdząca. To będzie idealne, pomyślała, unosząc słoik w raciczkach. Przygotowała słoik i ostrożnie zaniosła go Budyniowi, starając się zachować spokój, by nie wzbudzić jego podejrzeń. Jak tylko dotarła pod dąb, Budyń podniósł się leniwie, oblizując wargi. Ach, Pusiu, co to za wspaniały dzień, kiedy mój wierny poddany przynosi mi rarytasy. Co dziś dla mnie masz? Zapytał z wyuczoną nonszalancją.
Pusia z trudem powstrzymała się od przewrócenia oczami, ale zamiast tego uśmiechnęła się szeroko. Budzioszku, mam coś specjalnego, prawdziwy rarytas, który znalazłam w spiżarni gospodarzy. Pomyślałam, że taki władca jak ty zasługuje na coś wyjątkowego. Mops aż podskoczył z radości. Wyjątkowego mówisz? To tak jak ja. Pusiu, jesteś niezastąpiona! Zawołał, po czym łapczywie zanurzył pysk w słoiku. Na początku Budyń był w niebo wzięty. Kompot miał dziwny smak, ale jego łakomstwo nie znało granic. Zjadał kawałki owoców, mlaskał głośno, aż w końcu, gdy słoik był już prawie pusty, poczuł coś dziwnego. Pusiu, chwileczkę, powiedział, odstawiając słoik. Złapał się za brzuch, który nagle zaczął wydawać głośne i niepokojące odgłosy. Budyń próbował wstać, ale zakręciło mu się w głowie. Coś tu jest nie tak, Pusiu! Co ty mi przyniosłaś? Jęknął, czując, jak jego mopsie królestwo rozpada się na drobne kawałki. Świnka spojrzała na niego spokojnie, choć wewnętrznie czuła lekkie wyrzuty sumienia. To stary kompot, Budyniu, znaleziony w spiżarni. Myślałam, że jako władca zasługujesz na coś specjalnego. Budyń zrozumiał, że coś jest na rzeczy. Dlaczego to zrobiłaś? Przecież zawsze mnie słuchałaś. Pusia westchnęła głęboko i spojrzała na niego z powagą. Słuchałam cię, bo naprawdę wierzyłam, że jesteś władcą. Myślałam, że chronisz nas i dbasz o nas. Ale dowiedziałam się prawdy. Ty po prostu wykorzystujesz mnie do tego, żebyś miał pełny brzuch, a ja narażałam się, żeby cię karmić. To było nieuczciwe. Budyń poczuł, jakby cała jego władza wyparowała wraz z bólem w żołądku. Pusiu, ja przepraszam, byłem głupi, chciwy. Nie myślałem o tym, jak się czujesz. To wszystko było nie fair. Kot Mitek, który podszedł nieco bliżej, aby zobaczyć całą scenę, rzucił z lekkim uśmieszkiem. No proszę, proszę. Cesarz Budyń w końcu zrozumiał, że korona z marchewki to za mało, żeby być królem. Pusia mimo rozczarowania poczuła, że mops rzeczywiście żałuje swojego zachowania. Wiesz, Budyniu, może i jestem młoda, ale nawet ja wiem, że przyjaźń nie polega na wykorzystywaniu innych. Gdybyś poprosił, na pewno bym ci pomogła, ale oszukiwanie mnie było złe.
Budyń pokiwał głową, z trudem wstając na łapy. Masz rację, Pusiu, nie powinienem tak robić, byłem głupim mopsem. Mogę jakoś naprawić swoje błędy? Pusia uśmiechnęła się, a jej oczy błysnęły figlarnie. Na początek może posprzątasz moje legowisko, a potem zastanowimy się, co dalej. Budyń, choć początkowo był przerażony perspektywą pracy, zgodził się. Po raz pierwszy od dawna wziął się za sprzątanie, a Pusia z dumą patrzyła, jak mops próbuje się poprawić. Gdy skończył, Pusia przyniosła mu świeże, prawdziwe jajko. Tym razem nie z kurnika, ale z kuchni gospodarzy z ich specjalną zgodą. Proszę, Budyniu, teraz wiesz, jak smakuje uczciwość. Budyń spojrzał na nią z wdzięcznością, a potem na Mietka i Gucia, którzy z zainteresowaniem przyglądali się całej scenie. Dzięki, Pusiu, naprawdę doceniam i obiecuję koniec z oszukiwaniem innych. Gucio, nie mogąc powstrzymać się od komentarza, dodał. No, Budyniu, wygląda na to, że teraz Pusia rządzi. A ty masz szczęście, że jest łagodniejszym władcą niż ty. Wszyscy wybuchnęli śmiechem, a Budyń, choć zawstydzony, poczuł, że to śmiech przyjaciół, a nie poddanych. Mops zrozumiał, że czasami nawet najbardziej naiwni potrafią pokazać swoją siłę, gdy czują się oszukani. Uczciwość i szacunek wobec innych są fundamentem prawdziwej przyjaźni.